Często też mam pytania odnośnie latania pomiędzy obłoczkami. No to zobaczcie, teraz niedawno u nas padało, właśnie niebo się otworzyło. Jeszcze jest parę obłoczków. Warunki nie będą jakieś super, no ale jeśli chcemy polatać między obłoczkami, to czasem musimy wyjść leciutko ze swojej strefy komfortu. A dodatkowo testuję dzisiaj nowe startowisko. Także nie przynudzam, zbieram się i startuję. Zanim jeszcze wystartuję, to wiecie, co jest najgorsze podczas takiej pogody? Ten rękaw tak, tam rękaw pokazuje inaczej, a tam jest jeszcze jeden rękaw, który pokazuje jeszcze inaczej. Uff, także to jest najgorsze. Ale jakoś poradzimy. Oh yeah! A zmarzłem? Tam już idzie zło.
A jeszcze na koniec powiem parę słów. Eee, będzie trzeba jeszcze przygotować to startowisko lepiej. Szału nie ma, aczkolwiek przygotujemy, będzie super. Ale słuchajcie tego. Patrzcie, jakie idzie zło. Także okienko pogodowe wykorzystane. Czyli jeśli macie czas i widzicie, że jest szansa na latanie, to nie zwlekajcie, nie czekajcie do wieczora, czy do tego, aż się uspokoi totalnie. Tylko czasem zobaczcie, tak jak na początku wspominałem, wyjść lekko ze strefy komfortu. Ewentualnie, jeśli jest na startowisku ktoś dłużej latający, bardziej doświadczony, jeśli on leci, no to wam powie przez radio, załóżmy, czy wy też możecie, jeśli jesteście na początku swojej ścieżki kariery lotniczej, paralotniowej. Także tak to wygląda. Nie ma co się denerwować, <laughs> nie ma co się łamać, tylko trzeba latać. Pozdrawiam i teraz już na pewno cześć.